Siemano, z tej strony Ferdzik, a to kolejny odcinek poradników. Dzisiaj Wam przedstawię taki ym, coś typu Photoshop, ale inne. Yy, pierw musimy sobie zdjęcie załatwić. Sobie wezmę jakieś tutaj, będę miał. Yy, dlaczego to takie jest? Yy, jakieś tam. O, to na przykład. Yy, bierzemy sobie to na pulpit i wchodzimy w link podany w opisie photofancy kropka p l. I teraz tak, możemy pobierz z Facebooka albo prześlij własne zdjęcia. Tam też mamy moje zdjęcia. Tam. Wstaw nowe zdjęcie. Wybieramy i rozpocznij transfer. Wybierz. O, i tutaj mamy fajne obróbka zdjęć, korekty zdjęć, efekty foto, fancy foto. Fajnie możemy to sobie zrobić. Pierw pokażę Wam od końca, bo tu są ciekawe dosyć. O, widzicie? Fancy foto, czyli mamy takie na przykład na święta. Takiego hitmana możemy. No to trochę niedopracowane jest. O, bo tu. A to, to trzeba mieć takie już specjalne. Yy, albo to. Trzeba mieć specjalnie zrobione, a niektóre to tam też było coś. O, Merry Christmas. Takie na święta możemy dać. Ulubione to jakieś są, no nie wiem, chyba ulubione przez ludzi, czy coś takiego. Tu mamy też fajne. Tu jak aparatem się robi. Śmieszne nawet. <laughs> Że Hitman chce go zabić, a on pstryk. Też dobre. I tutaj mamy na y, Times Square. Y, to jest Times Square, a to jest jakaś inna. Też fajne, koło Times Square. Y, o, metro. O, też fajne. Taka reklama jakby. I tu też mamy takie zamazane i takie. Um, albo to.
O, tutaj mamy na inne takie futbol. Ja to tu mamy na to takie coś. Jak do jakiejś reklamy na przykład, czy coś. Y, tu mamy różne. Tutaj mamy wszystkie ramkę możemy dać. No, wybiorę jakąś ramkę. Tylko takie te ramki trochę za grube są. Mu czoło zasłaniają, ale... Albo wiecie co? Wezmę to. Takie królicze, takie... Albo nie, to... Tą ramkę, dobra. Teraz klikamy zastosuj efekt i mamy efekty foto, czyli takie y, możemy zmienić na takie, co y, takie, widzicie, też fajne, takie komiksowe, takie, znaczy nie takie pastelami namalowane. I mamy inne. Możemy sobie takie dać, ym, albo y, jak to się nazywa, odbicie, nie odbicie, tylko sym, symetryczne. Tu mamy jakieś inne, no różne mamy kolory na przykład też, też ciekawe. Czyli nie wiem, może ktoś chce zrobić sobie zdjęcie takie czarno-białe, o, też fajne. Albo takie jaskrawe trochę. Ja wybiorę te jaskrawe. Tutaj też mamy inne, różne, możecie sobie pokombinować. O, takie znieciane, albo takie. Też fajne. Jakby to było na jakimś tym. Zastosuję tak. I mamy też inne. Tu też mamy ulubione, to tam te, te ulubione, jak mówiłem, ludzi. Tu też mamy takie, no różne mamy. Dobra, kolejne. Korekty zdjęć. No to to jest jakieś yy, takie ten, jak mamy korekta oczu czerwonych, to tak na starych aparatach to tak było, a to nie i tak nie było. Co dodamy. Ym, takie aparaty kiedyś były i ludzie wychodzili, znaczy czerwone y, oczy mieli. Korekta jeden klik, nie wiem, to jest chyba... A, takie, żeby jaśniejsze było, też super, jeśli mamy ciemniejsze zdjęcie trochę. I obróbka zdjęć, czyli jasność.
Takie, to możemy ciemniej. O, na przykład takie coś. Kontrast, no różne mamy. Saturacja, odzwierciedlić, czyli yy, no to samo. Odbicie lustrzane chyba. Obracanie zdjęcia możemy. To, <laughs> nie, no dobra. Obetnij zdjęcie, to, to jest super. Jeśli ktoś ob, y, obrabia sobie w, y, jakieś zdjęcie, na przykład chce tylko urywek tego zdjęcia, takie, nie chce na przykład jednego kawałka, bo tu mu coś, nie wiem, jakaś baba wy, wyskoczyła. Ym, pomniejszanie, czyli pomniejszanie negatyw, to już każdy wie, że to jest takie, takie negatywne, można powiedzieć. No taki, taki duch to jest. Ostrość, przerwi, przerwi, yy, zamknij okno. O, yy, ostrość i temperatura barwowa, czyli takie te. Możecie sami się pobawić. To jest naprawdę super strona. Ja, no, ja ją przypadkowo yy, znalazłem. Yy, no po prostu sobie wchodziłem, pisałem obróbka zdjęć, czy coś takiego. Tak o, sobie weszłem. Wchodzę na stronę, patrzę, wyś-, powie, prześlij zdjęcie i fajne. Yy, możemy też yy, pokaż oryginał. Możemy sobie porównać. No i jest różnica bardzo. Możemy, no fajnie, tu jest fajnie. Yy, powrót to jest powrót do tego i krok do tyłu to też takie cofnięcie. Właśnie takie coś. O, widzicie, teraz jest inne i teraz jest inne. Powrót to jest no, jakiś tam. O, widzicie? Czyli powrót do tego. To po co ja to robię w ogóle? No bo dobra, damy sobie już takie, niech będzie. O. To już jestem na końcu prawie, to już. O, dobra. I teraz, żeby to zapisać, wystarczy... Pobrać te zdjęcie, wystarczy kliknąć pobierz zdjęcie. Czyli klikniemy i będzie zapisz jako, to wyjdzie jakiś, jakiś muzyka, coś takiego. Taki plik muzyki. Yy, o, wspaniale dzieło sztuki, zawsze tak będzie na pewno. Yy, tu też mamy to yy, poprzednie. I to jest yy, też płatne, yy, ale myślę, że opłaca się, jeśli, jeśli ktoś tak bardzo chce mieć na przykład zegar z Hitmana. Każ-, każdy, kto gra w Hitmana, by chciał taki. Filiżanki i kubki mamy różne.
Fajne to, no, fajne plakaty, o, plakaty też dobre. O, widzicie? Takie fajne. Kubek z łyżeczką. A to chyba on trzeba kupić, bo to wysyłają pocztą. <laughs> Bo zdjęcie, po co komu zdjęcie? No, tu możemy się cofnąć. Dzielanie, udostępnianie, obróbka, efekty. Dar-, darmowe to jest. No to, to jest to, co wtedy. Tu i nawet, no fajne. Tylko się załaduje chwilę. O. No. Koszulki i tak dalej. Dobra. Klikamy pobierz zdjęcie, tu też mamy dzielenie się, e-kartka, darmowa pocztówka, czy coś takiego. Pobierz zdjęcie. Tak, akceptuję. Nie możemy go jakoś tam ten. Zapisz obraz teraz. I mamy fajny obrazek. Identyczny. Polecam tą stronę. I więc cześć!